Siemaneczko, ludziska, to wasz ulubiony Hik i mam dla was pytanie, takie malutkie tylko pytanie. Czy chcielibyście Roblox Pokémon? Wiem, wiem, widzicie pewnie, patrzycie na mój level, what the fuck, on chce nagrywać, a ma już level 110, więc specjalnie tylko dla was zacznę całą grę od nowa, po prostu zrobię nowe konto, a jak chcielibyście się dowiedzieć trochę o tej grze, to napiszcie w komentarzach, czy w następnym odcinku chcielibyście zobaczyć mnie jako nowego trenera Pokemonów, czy chcielibyście po prostu dowiedzieć czegoś więcej się, chcielibyście się dowiedzieć więcej o tej grze, czy na moim starym koncie, bo na moim starym koncie, jak widzicie, mam więcej Pokemonów, mam na pewno więcej Pokemonów, no level 111, to ogólnie mało jak dla mnie, bo na moim starym koncie miałem level 400 któryś. O, tam widzimy jakiegoś Pokemona. Może zawalczymy sobie z nim, co? A masz. Shit! O, shit, goni mnie! O kurde. Zostaw mnie! No shit. No zabił mnie, widzicie. Dla niektórych ta gra może się trochę wydawać trochę trudna, dla mnie oczywiście nie. Trochę praktyki do tej gry. I to jest takie coś, że czy chcecie tą grę zaakceptować, jak tu widzicie, Skanto, Pokemony, Mewtwo. Tu oczywiście są też mega Pokemony, na przykład jak, no, jakby to mam powiedzieć? Na przykład Groudon może zamienić się w Mega Groudona. Rayquaza może być też Mega Rayquaza. Widzicie, mam tu na przykład Rayquazę i mogę mieć też Mega Rayquazę, tylko coś mi się nie chce włączyć, shit. A to nieważne, na przykład pokażę wam inny sposób, na przykład wam pokażę. Czekajcie. Dobrze, na przykład mam Mewtwo mam. Wiem, przepraszam, dziwnie wygląda, ale to gra tak go stworzyła. Znaczy, no, boss serwera. Ale jak weźmiemy na przykład specjalną cegiełkę i go ewoluujemy, dostaniemy całkiem nowego Mewtwo. To jest Mewtwo, jeżeli się nie mylę, to jest Mewtwo, Mega Mewtwo Y, a jest też Mega Mewtwo X. Niestety w tej wersji Pokemon Legends nie dodali go. Ale no potężny jest jak dla mnie. Jest bardzo dobry. Na jednego hita mam chyba. A ten atak? Wow, prawie na jednego hita. Załatwię go jeszcze. Psychikiem mu dam.
Dobra, a to nic. No to po prostu pytanie, tak czy nie? Chcecie tego, tą grę? Chcecie tą grę, czy no po prostu, czy chcecie dalej Minecrafta? Bo z Minecrafta tyle aż nie nagrywałem, no nie nagrywałem tylko tego materiału z Minecrafta tyle, bo Minecraft po prostu już mnie nie jara. Nie jara mnie już Minecraft, jak kiedyś byłem taki zapalony do Minecraftowiec normalnie, jak kiedyś Rezi. No, może nie Rezi, ale no po prostu teraz mnie Pokemony jarają bardzo. Pokemony mnie teraz jarają. Może na niektórych nie, może ci starsi widzowie już tego nie lubią, może wolą jakieś strzelanki, Battlefield, czy takie coś, ale oczywiście jeśli wy byście chcieli tak, mogę też nagrywać też na PS-ie oczywiście. No to może dla młodszej młodzieży to by było fajniejsze tak nagrywać Pokemony, może niektórym młodsza widzownia może woli Pokemony, ale oczywiście są też kolekcjonerzy Pokemonów, którzy nie powiedzą ani jednego złego słowa o Pokemonach, więc chciałbym no zacząć nowy początek, nową serię. No i tak, no to wszystko. No to cześć, bajo!